Lublin, tak jak 105 lat temu, budzi Polskę na niepodległość. Na sportowo upamiętniamy bohaterów naszej niepodległości. Pamiętamy o pokoleniach Polaków, które przez 123 lata walczyły o wolność i suwerenność naszej ojczyzny. Walczyły o powrót Polski na mapę Europy. Mieszkańcy Lubelszczyzny w peletonie pokoleń w walce o niepodległość Polski ponieśli wielkie ofiary. Zaborcy byli bezwzględni, a oni nieugięci. Ósmy Lubelski Bieg Niepodległości w Lublinie. Bieg rozgrywany w ramach Lubelskiej Biegowej Triady Pamięci. Partnerem wydarzenia jest województwo lubelskie w ramach programu Warto być Polakiem. Bieg dofinansowany ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Sport dla Wszystkich. Patronat honorowy: Minister Sportu i Turystyki, wojewoda lubelski, marszałek województwa lubelskiego, prezydent miasta Lublin. Organizator: Fundacja Ruchu Solidarności Rodzin. Współorganizacja: Region Środkowo-Wschodni NSZZ Solidarność, Instytut Pamięci Narodowej, Oddział Lublin i Lubelski Kurator Oświaty. Patronat medialny: Radio Lublin, TVP3 Lublin, Kurier Lubelski, Radio Centrum, Tygodnik Solidarność. Pomoc organizacyjna. Uczniowie Lubelskiego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego i Regionalnego Centrum Edukacji Zawodowej w Lubartowie.